Na ostatniej sesji Rady Miejskiej zaproponowałem przesunięcie środków budżetowych, tak aby sto trzydzieści tysięcy na to przedsięwzięcie zabezpieczyć. Radni przegłosowali tą zmianę i już niebawem przystąpimy do określenia zakresu opracowania przetargu i będzie rozpisane zapytanie i zaprosimy do złożenia ofert na przebudowę właśnie tego chodnika i na przebudowę schodów, które są za nami, a tak bardzo ważne i często zgłaszane przez mieszkańców tutaj naszego miasta Barwice, tak aby poprawić komunikację chociażby do ośrodka zdrowia, który jest na ulicy Kościuszki trzy. Również otrzymaliśmy środki zewnętrzne z Polskiego Ładu na park zabytkowy, to jest ponad trzy miliony złotych. Będzie kompleksowo przebudowany, nowe alejki, nowe oświetlenie, mały amfiteatr. To będzie miejsce spotkań, rekreacji dla mieszkańców naszej całej gminy oraz przyjeżdżających gości. Na razie mamy promesę wstępną inwestycyjną, musimy tak zwany program funkcjonalno-użytkowy przygotować. Do września mamy czas, aby wyłonić wykonawcę na wykonanie tej dokumentacji. Zaprojektuj i wybuduj.